Witam serdecznie. Oficjalna strona rządowa Rzeczpospolitej Polskiej sugeruje, by każdy obywatel posiadał przygotowany plecak ewakuacyjny. Dlatego temu tematowi dzisiaj się przyjrzymy, ponieważ to, co jest na stronie rządowej czy w kilku innych miejscach, nie do końca jest kompletne, zwłaszcza jeżeli chodzi o kwestie związane z naszymi finansami, czyli tak naprawdę dość istotną rzeczą. Tym bardziej, że realia, w jakich żyjemy, pokazują, że plecak ewakuacyjny nie do końca pełni tę rolę, o której wszyscy myślą. Tak więc zapraszam na ten specjalny materiał poświęcony tej tematyce. Ostatnie kilka miesięcy to sugestie dużych banków, zwłaszcza z krajów zachodnich, by mieć gotówkę na wypadek awarii lub cyberataku, co oczywiście rodzi wśród wielu osób pytania o cyfrową walutę banków centralnych, czyli tak naprawdę cyfrowe waluty, takie jak cyfrowe euro, cyfrowa złotówka, które mają docelowo zastąpić znane nam fizyczne pieniądze, gdzie wiadomo, w sytuacji cyberataku może się okazać, że nie będziemy w stanie niczym zapłacić. Tutaj już nawet nie chodzi o teorie spiskowe, że rząd będzie kontrolował, czy mamy dostęp do swoich pieniędzy, ale o to, że może na skutek zwyczajnej awarii dojść do pewnych problemów. W dodatku mieliśmy też w ostatnim czasie kilkunastogodzinny blackout, czyli brak prądu w Hiszpanii. I ja jestem bardzo zaskoczony pozytywnie, że udało się uniknąć wielu ofiar śmiertelnych, natomiast chaos, jaki się pojawił w tym momencie, był tutaj bardzo, bardzo znaczący. Tak więc w tej sytuacji myślę, że warto jak najbardziej być przygotowanym z takim plecakiem ewakuacyjnym. Za sekundkę spojrzymy sobie na jego skład, natomiast miejmy świadomość, że nie uda się nam przygotować na absolutnie wszystko w pełnym stopniu. Musimy też poskromić trochę nasz wewnętrzny perfekcjonizm, by być gotowym na wszystko i skupić się na tym, co najważniejsze. W zalecanym rządowym składzie plecaka ewakuacyjnego możemy znaleźć rzeczy z tej prostej grafiki. Więc tutaj widzimy, że znajduje się radio na baterie plus baterie, latarki z bateriami, najpotrzebniejsze dokumenty, zapalniczka, zapałki, maski ochronne, mapy w formie fizycznej, otwieracz do puszek, posiłki na 2 dni, nóż, notes, ołówek, komplet sztućców, kurtka przeciwdeszczowa, apteczka. Tutaj warto podkreślić, że powinna być nie tylko to zwykła apteczka, którą możemy kupić, czy wykorzystać na przykład apteczkę samochodową, ale też rozszerzona o na przykład leki, które zażywamy regularnie. Śpiwór, worki na śmieci, ubranie na zmianę, mydło, żel do dezynfekcji, kombinerki, łom, narzędzie wielofunkcyjne. No z łomem w plecaku trochę ciężko by się podróżowało, duży plecak by musiał być. Gotówka w niewielkich ilościach, butelka filtrująca z nowym filtrem, gumy, sznurki, opaski zaciskowe. To są rzeczy, które pojawiają się na tej rządowej liście. Natomiast zwróćmy uwagę, co na tej liście się znajduje. Tak naprawdę skład tego plecaka jest całkiem niezły. Natomiast miejmy świadomość, plecak ewakuacyjny kojarzy nam się z sytuacją, w której łapiemy ten plecak i uciekamy, bo idzie wojna.
Szanowni Państwo, żyjemy w czasach dużego przepływu informacji. Przypomnę tylko, że pomimo, że oczywiście gazety w 1939 roku mówiły o tym, że trwają tutaj, nie siały paniki, gazety na Ukrainie w lutym też nie siały paniki o inwazji rosyjskiej, natomiast przez media przewijała się informacja o tym, że coraz więcej wojsk jest zgromadzonych na granicy. W 1939 na granicy polsko-niemieckiej, w 2022 na granicy rosyjsko-ukraińskiej. Więc nie było tutaj sytuacji, w której to zagrożenie wymagałoby od nas ewakuacji natychmiastowej. Nawet po rozpoczęciu ostrzału w 1939 roku o 5 na Helu i na zachodniej granicy, no to wiadomo, że zanim bombowce czy w dzisiejszych czasach rakiety dolecą do nawet Warszawy czy innych dużych miast, to raczej będzie trochę czasu. Musimy sobie uświadomić, że w przypadku wojny czy zagrożenia wojną będziemy wiedzieć na tyle wcześnie, zwłaszcza jeżeli jesteśmy na tyle świadomi, że oglądamy ten materiał, to znaczy, że jesteśmy bardziej przygotowani, bardziej świadomi niż spora część społeczeństwa, no to będziemy przygotowani, będziemy w stanie spakować odzież na aktualne warunki pogodowe, przygotować jakiś plan, mieć te 30, 60 czy nawet 180 minut, żeby się przygotować do ewakuacji ze względu na warunki wojenne. Tak więc plecak ewakuacyjny, czyli coś, co jest spakowane, gotowe do chwycenia w rękę przy wyjściu, czy w pobliżu wyjściu, czy też gdzieś po drodze naszej ewakuacyjnej, to będzie pełnił zupełnie inną rolę. I tu w tej chwili w grę wchodzą tak naprawdę tylko dwa wydarzenia, które mają charakter nieprzewidziany, skrajnie nieprzewidziany. Pierwsze to są akty terrorystyczne, to są sytuacje, w których dochodzi do zamieszek. Niedawno mieliśmy przykład po finale Ligi Mistrzów, co się działo w Paryżu. Mamy, czy też przykłady, co się działo w wielu miastach Europy Zachodniej w Sylwestra. Więc może się zdarzyć, że musimy się ewakuować, ponieważ jakieś czoło zamieszek zmierza w naszą stronę i wtedy nie ma czasu na pakowanie, wtedy każda minuta jest cenna, bo możemy nie zdążyć wyjechać. Więc akty terrorystyczne, jakieś zamieszki i to nie jest, proszę Państwa, domena dużych miast. Musimy mieć świadomość, że w dzisiejszych czasach terroryzm może dotknąć również, mogą być cele nie do końca dla nas oczywiste. Mogą to być cele związane z wodociągami, z przesyłem energii, z produkcją energii, z liniami kolejowymi, z drogami, mostami, tunelami, czy obiektami, których tak naprawdę możemy nie być nawet świadomi, że są w naszej okolicy. Dlatego plecak ewakuacyjny musi być gotowy. Drugi przypadek, który będzie znacznie częstszy w naszym kraju, który ma miejsce każdego dnia w naszym kraju i dotyka każdego dnia jakąś część osób. To jest pożar. To jest zwykły pożar budynku, w którym mieszkamy, w którym przebywamy.
W takim momencie też każda sekunda jest na wagę złota. Dlatego też powinniśmy mieć gotowy plecak ewakuacyjny, by się ewakuować, lecz ja w tej chwili jeszcze dorzucę trzy rzeczy, o których nie ma mowy w rządowych sugestiach na temat plecaka ewakuacyjnego. Zacznę od rzeczy najważniejszej, która gdzieś tam już przez mój blog się przewinęła, jednak myślę, że warto o niej przypomnieć. Otóż mowa o cyfrowym archiwum. Dzisiaj bez problemów za niewielkie pieniądze kupimy sobie 32 czy 64 gigowy pendrive, w którym powinniśmy mieć cyfrowe archiwum najważniejszych dokumentów. W spisie plecaka ewakuacyjnego ze strony rządowej jest informacja o niezbędnych dokumentach. Niezbędne dokumenty to może być dowód osobisty, to może być paszport, ale no, nie wyobrażamy sobie, żeby chodzić z aktem notarialnym, tak, który ma kilka stron, a jeżeli mamy na przykład dwie nieruchomości, no to co, będziemy nosić dwa akty notarialne? Otóż od tego jest cyfrowe archiwum. Wszelkie dokumenty własności skanujemy, wrzucamy na cyfrowe archiwum. Nie dość, że zachowujemy je w bezpiecznej formie, można je też oczywiście wrzucić do chmury w jakiejś formie zaszyfrowanej, jednak co pendrive w plecaku, to pendrive w plecaku. Dlatego zalecam pendrive. No chmura też, ale pamiętajmy, że może się zdarzyć, że z jakiegoś powodu ta chmura będzie niedostępna. Te serwery też, chmury, w której trzymamy dokumenty, też gdzieś stoją. Też mogą być celem jakiegoś ataku, czy ofiarą działań wojennych, czy też jakąś sytuacją, która może nam zaszkodzić. Natomiast przede wszystkim dokumenty własności, akty notarialne, umowy kupna samochodu, jakieś tutaj te droższe rzeczy, które posiadamy. Również warto mieć wtedy też dokumenty, że kupiliśmy na przykład telewizor 2 lata temu za x pieniędzy. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ dorzucamy też dokumenty ubezpieczeń, jakie posiadamy. Jeżeli ewakuujemy się z powodu pożaru, to potem mając dokument w postaci paragonu czy faktury za telewizor, jesteśmy w stanie ubezpieczycielowi pokazać, że my mieliśmy w mieszkaniu nieruchomość w postaci telewizora o wartości XYZ. Więc ubezpieczenia, jak najbardziej, wszystkie ubezpieczenia, które mamy, to są rzeczy dość oczywiste, dość logiczne. Ale co jeszcze? Pamiętajmy, że no, jesteśmy na kanale poświęconym inwestowaniu, tak więc na pewno co jakiś czas warto aktualizować to cyfrowe archiwum o aktualny stan kont maklerskich. Mówię tu przede wszystkim o inwestycjach długoterminowych wraz ze spisem, gdzie mamy te konta, gdyby się okazało, że ktoś chciałby tutaj z naszych spadkobierców tak spojrzeć, to wtedy informacja, w jakich domach maklerskich mamy konta, jaki tam powinien być stan posiadania, jeżeli to są akcje na jakiś długi termin, jak najbardziej powinno tutaj znaleźć swoje odzwierciedlenie. Jeżeli macie dzieci, to aktualizacja cyfrowego archiwum co najmniej raz na pół roku, a mianowicie, żeby wszystkie oceny, świadectwa, wszystkie dokumenty szkolne, również lekarskie przecież, też dzieci swoje również wrzucać w to miejsce, tak? Dokumenty dotyczące naszego wykształcenia, żebyśmy wszystko mieli w jednym miejscu. I do cyfrowego archiwum, ponieważ mówimy o pendrive'ie, który ma trochę większą pojemność, myślę, że warto dorzucić część rzeczy, która jest nieodzyskiwalna, czyli wspomnień.
Wybór, ale naprawdę ograniczony wybór zdjęć. Nie musimy mieć setki zdjęć i 3 filmów z pierwszych urodzin naszego dziecka. Wystarczą 2-3 zdjęcia, które pokażą te najważniejsze momenty, tą najważniejszą część rodziny. Kilka zdjęć z każdego wydarzenia dużo miejsca nie zajmie, a jednocześnie unikniemy sytuacji, w której w razie pożaru zwłaszcza nasz komputer się spali, a my nie posiadamy kopii tych zdjęć. Ja sam osobiście kiedyś straciłem kopię wielu zdjęć, fakt, że nie w pożarze, tylko na skutek awarii komputera, ale jednak nie jest to przyjemne, prawda? To jest jedna rzecz. Druga rzecz, kiedy uciekamy przed takim zdarzeniem o zasięgu lokalnym, czyli pożar, tak, dotyczący naszego bloku, tak, no nawet jeżeli to jest duży blok liczący setki mieszkań, to nadal jest to zdarzenie lokalne. Warto, żebyśmy w takim plecaku ewakuacyjnym mieli klucze do wszystkich mieszkań, czy do których mamy klucze. Czyli jeżeli mamy klucze do mieszkania naszych znajomych, bo na przykład wpadamy podlewać kwiatki, czy karmić im kota, kiedy oni wyjeżdżają na wakacje. Jeżeli mamy klucze od jakiejś nieruchomości, którą mamy wynajmowaną, też warto mieć. Jeżeli mamy klucze do domu rodziców, do domu naszych dzieci, jeżeli są dorosłe i mieszkają osobno, też miejmy to w plecaku. W razie ewakuacji na skutek pożaru nie czekamy wtedy na ulokowanie ze strony miasta, nie wydzwaniamy po znajomych, czy możemy tutaj, czy ktoś nas przygarnie, tylko na przykład jeżeli nawet nie ma naszych znajomych czy naszych rodziców w mieście w tym momencie, możemy się do nich udać, bo mamy te klucze w plecaku. Więc to uważam, że jeżeli mamy jakieś klucze do znajomych, do rodziny, powinniśmy je mieć także w plecaku, ze względu na to, żeby właśnie mieć ten dostęp do tych miejsc w razie gdyby doszło do takiej sytuacji, bo myślę, że jeżeli nasi znajomi nam zaufali i mamy ich klucze, żeby im podlewać kwiatki w razie ich nieobecności dłuższej, to gdyby w wyniku pożaru się okazało, że przenocujemy, bo nie wiem, pożar wybuchnie o 22, 23, będziemy wybiegać tak naprawdę w piżamie, w skarpetkach, być może w klapkach, tylko z plecakiem, no to wtedy myślę, że nie obrażą się, jeżeli po prostu tego dnia, tą noc spędzimy u nich w mieszkaniu. Będzie to oczywiście nieco <laughs> większy zakaz, ale myślę, że jak cieszymy się takim zaufaniem, że dali nam klucze, to nie obrażą się, że w takiej sytuacji u nich zamieszkamy. Ostatnia rzecz z podstaw, no to metale szlachetne. Tak, ewakuujemy się z najcenniejszymi rzeczami. W tym momencie takie rzeczy jak monety, czy sztabki złota, srebra, czy diamenty powinny też mieć swoje miejsce w plecaku, ponieważ to jest najmniejsza rzecz tak naprawdę o wysokiej wartości, którą jesteśmy w stanie wynieść. Oczywiście, jeżeli chcemy być skrajnie przygotowani, to ja zachęcam do zapoznania się z artykułem Portfel bardzo kryzysowy. Tam to już jest w ogóle przygotowanie na bardzo kiepską sytuację i na konieczność opuszczenia kraju, więc tutaj oczywiście dużo więcej niż typowy plecak ewakuacyjny.
Ale jeżeli byśmy mieli popatrzeć, co jeszcze warto dołożyć, a czego na tej liście rządowej nie ma, to bo tam jest bateria do radia, bateria do latarki, natomiast myślę, że po prostu w dzisiejszych czasach powerbank to jest ważna rzecz. I oczywiście nie oznacza to, że nie mamy korzystać z tego powerbanku. Możemy z niego korzystać, tylko potem by naładować go i żeby on trafił z powrotem do plecaka. Więc tak naprawdę sytuacje, w których wyciągamy jakieś rzeczy, żeby skorzystać z nich z plecaka, na przykład opuszczając mieszkanie, nie wiem, jadąc do znajomych podlać kwiatki, wyciągamy klucze, które mamy w plecaku, jedziemy, podlewamy kwiatki, wracamy i te klucze lądują w tym plecaku z powrotem. W przypadku powerbanku, no to oczywiście ładujemy go gdzieś w pobliżu wyjścia, żeby też możliwe, że w ramach kontrolowanej paniki pamiętać, by chwycić z ładowarki ten powerbank, albo po prostu go naładować i po tej godzinie od powrotu go włożyć z powrotem do plecaka. To są rzeczy, które możemy wykorzystać. I myślę, że jest to temat dość ważny. Oczywiście plecak powinien być dostosowany do naszych możliwości i udźwigu, i jakieś tutaj przygotowania do sytuacji konkretnych. Jeżeli przygotowujemy plecak na wszelką sytuację, to oczywiście będzie on jeszcze bardziej rozbudowany o więcej rzeczy niż jest wymienione przez tutaj grafikę rządową. Ale tak czy inaczej uważam, że powinniśmy mieć przygotowany plecak do ewakuacji właśnie na wypadek zwłaszcza pożaru. Cyfrowe archiwum, klucz od innych nieruchomości to są te rzeczy, które powinny jeszcze znaleźć się w tym plecaku. Myślę, że to jest nawet ważniejsze niż śpiwór, który zajmuje sporo miejsca, zwłaszcza jeżeli mówimy o ewakuacji dwóch osób. Więc tutaj jak najbardziej myślę, że warto się skupić na tych tematach, warto na nie spojrzeć i po prostu być gotowym. Bo lepiej mieć i nie skorzystać, niż w skrajnej sytuacji stracić wszystko i potem usiłować sobie w ogóle przypomnieć, w jakim towarzystwie ubezpieczeniowym mamy polisę samochodu, a w jakim domu i na jaką kwotę. Tak więc myślę, że jak najbardziej nie są to skomplikowane rzeczy, a warto je przygotować i warto po prostu mieć świadomość, że niekoniecznie wojna, niekoniecznie rosyjska inwazja czy inwazja jakiegokolwiek innego państwa na nasz kraj może sprawić, że ten plecak będzie nam potrzebny. Dzięki wielkie za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie. Udostępnijcie ten materiał dalej, bo jest to temat, który dotyczy każdego z nas. Nie ukrywajmy, pożarów w Polsce jest naprawdę sporo, bo ponad 100 tysięcy rocznie pożarów. Tak więc jest to olbrzymia ilość. Tak więc, niestety, trzeba być gotowym, trzeba być przygotowanym. Lepiej mieć i nie skorzystać, niż, jak mówię, miałoby zabraknąć w sytuacji kryzysowej. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.